Witajcie, witajcie, Skorpiony na kanale Iwi Tarot. To czytanie jest dla Was na miesiąc lipiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego, na pracę i na miłość. Dla osób, które oglądają mnie pierwszy raz, to już mówię, tutaj jest układ na pracę, a ten jest na miłość. Te karty tu to jest rada na te sytuacje, które tutaj widzicie. Ok? Wszystko jasne? <laughs> Dobrze. To zaczynamy. Słuchajcie, kupiłam właśnie niedawno y, karty Tarota współczesne, naprawdę. Y, y, także ta karta to jest śmierć. Y, ta śmierć, słuchajcie, nie przypomina Wam śmierci teraz, pandemicznej, przez zarazę, przez po prostu wszystko się wali, przez zdrowie, przez to, co nas spotyka. Właśnie tutaj, właśnie to, yy, broń Boże, to nie jest, yy, jakby to powiedzieć, tu nie chodzi o to, że ktoś z Was umrze. Tu chodzi o to, że jest sytuacja, gdzie Ty na przykład kończysz jakiś zakres zajęć i zaczynasz nowy. Na przykład idziesz na emeryturę, bo już po prostu czas na to, tak? Zmieniasz pracę, ponieważ ktoś cię na przykład zwalnia z niej, albo sam po prostu, czy sama rezygnujesz. Idziesz na bezrobocie, szukasz nowej pracy. To jest po prostu coś się kończy starego i jest nagle miejsce na to, żeby zacząć od coś nowego, jakąś nową historię zaczynacie, yy, jeśli chodzi o pracę. O to chodzi właśnie w tej karcie. Coś nagle się zmienia, coś po prostu yy, w lipcu się takiego wydarzy, że, że w sferze finansowej i pracy i ogólnie coś się po prostu może nawet zawalić, ale po to, żeby coś zacząć nowego. Hmm. Hmm. To też mówi, przecież y, oczywiście, że mówi o stratach finansowych. Przecież wiadomo, że jak jesteś zwolniony, to jest jakaś strata, prawda? I zaraz po to szukasz nowej. A tutaj macie mm, wisielca. Zobaczcie, jak on wygląda. O, zobaczcie sobie go o, z tej strony.
Te karty są naprawdę niesamowite. To jest właśnie wisielec. On mówi o jakbym właśnie o zastoju, słuchajcie, o zastoju w pracy, o braku satysfakcji z wykonywanej pracy. Tutaj za, no, na przykład zastanawiasz się nad nową pracą, tak? Patrzysz na swoje życie z innej perspektywy. Może to, co robisz, już po prostu masz tego dosyć. Popadasz w rutynę, już ci się nie chce. Dla innych to też oznacza również lenistwo, no po prostu, po prostu lenistwo. <laughs> No w różnych jesteś sytuacjach. Teraz są wakacje, naprawdę można myśleć o tym, że sobie pojechałbym, czy pojechała gdziekolwiek, a ja tutaj muszę pracować, tak? Hmm. I możesz być na przykład zwolniony czy zwolniona z pracy, bo twój pracodawca nie jest zadowolony z tego, jak ją wykonujesz. No, można by tak powiedzieć. Albo sam po prostu odchodzisz. Możesz nawet, tutaj może być yy, dla kogoś innego na przykład coś takiego jak rozpoczęcie swojej działalności gospodarczej. Zaczynasz coś na nowo, kończysz coś starego i zaczynasz nowe. I na razie patrzysz, myślisz, co będzie dalej. Patrzysz z innej perspektywy na sytuację. Właśnie o to chodzi. Zobaczymy, jakie karty dla, dalej dla Was będą. Już sobie potasujemy. O, już jest. No proszę, no. No ja nie wierzę, po prostu. Wiecie, co wyszło? Wyszedł, wyszedł pustelnik. Pustelnik to jest osoba, która czuje się samotna, osamotniona. Może sam pracujesz, czy sama pracujesz. Yy, może czujesz się źle w tej sytuacji, w której jesteś. Yy. Tutaj ta karta mówi o braku klientu, klientu. Yy, ogólnie zastój w interesach. Czujesz, że to ci nie idzie. Brak pracy. Zobacz, te wszystkie karty ze sobą współgrają. Zupełnie tak jakby to był dalszy ciąg, jakby w, w głąb wchodzą te karty w tą sytuację jakichś osób, które właśnie są w tej sytuacji.
Hmm. Tutaj widzę zmęczonego człowieka. Ty już nie chcesz być tu, gdzie... I, i zakańczasz coś. No ewidentnie coś zakańczasz. A jaka jest energia? Energia tutaj jest król denarów. Król denarów to jest ktoś, kto, kto jest dobry w tym, co robi, który nie, który nie cierpi na brak gotówki. To jest człowiek, który pomaga, więc hmm, możliwe, że ktoś jest w twoim otoczeniu, kto może ci pomóc, może w znalezieniu nowej pracy. Hmm. Ciekawa jestem, jak to u was będzie. Naprawdę to jest bardzo, bardzo ważne, yy, móc na kimś polegać. Prawda? Zobaczymy, jaka jest rada. Tutaj mi dwie karty wypadły, normalnie razem. Zobaczymy. I ja cię. No, król denarów. Słuchajcie, tu wam położę. Widzicie? Król denarów i kapłanka. Kapłanka mówi o intuicji. Król denarów znowu mówi o tym, żebyś po prostu kierował się intuicją, czy kierowała się intuicją i w swoim tempie, naprawdę w swoim tempie yy, spełniaj swoje marzenia. Jeżeli źle czujesz się w sytuacji, jakiej jesteś dzisiaj, w lipcu podejrzewam, że będzie to zmiana pracy. Jeżeli tutaj rzeczywiście znajdzie, masz na kogo liczyć, to przyjmij tą pomoc, po prostu. Hmm. No zobacz, król denarów tu też wyszedł, no. No proszę. <laughs> Musisz myśleć dalekosiężnie. I to dobro do ciebie przyjdzie. Tylko nie możesz się załamywać, naprawdę, bo nic nie jest bez przyczyny. Naprawdę nic. Jeżeli cię to spotyka, to widocznie tak musiało być. Ja w to wierzę. I tak to już jest po prostu. <laughs> Okej, zobaczymy, co tam u was w miłości. Tutaj ta karta oznacza moc, a ta cesarzową. Moc, słuchajcie, jeżeli jesteś kocha-, kobietą, To powiem Ci tak, że masz niejako władzę nad mężczyzną. Bardzo dużą. On, pociągasz go. On jest gotów z, zawalczyć o związek z tobą. Nawet powiem Ci, że hmm, no powiem, że nawet hmm, moc ogólnie oznacza silną namiętność i w tym waszym związku właśnie to jest. Jesteś dla niego atrakcyjna. Bardzo go pociągasz. <laughs> No po prostu świata za tobą nie widzi. A jeżeli jesteś kobietą jego marzeń, to powiedziałabym, że ten twój partner może się pozbyć złych nawyków i postawisz na swoim. Bądź oboje postawicie. To tak jakby usunąć przeszkody stojące na waszej drodze do waszego związku, czyli jakby siła woli, wiecie, że do siebie należycie i tutaj jest obojętne, czy ty jesteś kobietą, czy mężczyzną, ty masz w sobie siłę i moc, by utrzymać tą drugą połówkę. O, tak bym to powiedziała. Słuchajcie, cesarzowa, cesarzowa, no zobaczcie, no cesarzowa, ona to jest kobieta pełna wdzięku. To jest kobieta, która wie, co... Ona po prostu wie, że jest atrakcyjna. Ona wie, że, yy, że po prostu nie da sobą pomiatać drugiej <laughs> stronie, że tak powiem. Yy, yy. Ta karta również mówi o ciąży, ta karta mówi o, o ognisku domowym. Także no, są piękne te karty obydwie. Także tu jakby nara-, narodziło się jakiś, jakiś związek, o, namiętny, gdzie jest po prostu y, no miłość taka, że wow. Hm. I cesarzowa o tym mówi, i ta moc. Mm.
Ta cesarzowa w ogóle nie robi niczego na siłę. Ona po prostu obserwuje, ona się dostosowuje. To nie jest tak, że wszystko robi, co ta druga połowa chce, ale do jakiegoś stopnia, póki jej pasuje, <clears throat> to się dostosowuje. Ale są momenty, kiedy mówi dość, prawda? Wie dobrze, ile jest warta. Wie dobrze, ile, że po prostu żaden mężczyzna nie jest w stanie przejść koło niej obojętnie. O, przecież no zobaczcie, jakim seksabilem bije. <laughs> To jest ktoś, kto ma dom, rodzinę, dzieci i sprawuje pieczę nad ogniskiem domowym. I tutaj możliwe, że jeżeli jesteście w związku, to jesteście w bardzo szczęśliwym związku. I dobrze wam jest tam, gdzie jesteście i, i dogadujecie się. Hmm. Tutaj kobieta dominuje, myślę. Przynajmniej na tą chwilę. O. Okej, już się tak rozgadałam. Marudzę wam. <laughs> Zobaczymy, jaka karta będzie na tą sytuację. Ups. O rany. No proszę. Wyszedł cesarz. Cesarz, a tu, yy, dobrze mówię? Nie cesarz, to jest król yy, buław, przepraszam. Król buław, czyli to jest też silna osobowość. Słuchajcie, wy się trzecie. Wy się naprawdę musicie kochać, żeby dojść do porozumienia, żeby naprawdę, bo jeden i drugi chce tutaj zawładnąć jakby drugą osobą. Zobaczcie. A jaka jest energia na ten miesiąc? Czwórka, czwórka yy, buław. Słuchajcie, ona mówi o szczęściu rodzinnym. Naprawdę. Myślę, że jesteście szczęśliwą rodziną. Tylko każdy chce dominować. Ja mam wrażenie, że tutaj każdy chce dominować. I on, i ona. <laughs> Jeżeli jesteście ciekawi, co, co karty mają na ten temat do powiedzenia, to bardzo proszę o kontakt na e-mail pod adresem rybka, nie rybka, tylko iwitarot małpka gmail kropka com. <laughs> Ok? A teraz zobaczymy, co tutaj jest, jaka rada. Ojejku, dziewiątka buław. Tutaj ktoś jest chyba zmęczony. Tutaj jest ktoś bardzo zmęczony. I tutaj jest ta karta, mówi, byś nie poddawał się tym negatywnym emocjom. Jeżeli jesteś aż tutaj, to nie poddawaj się. Czyli jakieś zgrzyty w tym waszym związku widzę. Hmm. No myślę, że dojdziecie do porozumienia, ale jakoś w tym lipcu coś lekko nie będzie. Zobaczymy, co mają karty, co mają do powiedzenia aniołowie, aniołki na waszą sytuację w miesiącu lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Ups, poleciały. Dwie poleciały, to wam już dwie to jeszcze pokażę. <laughs> Polepszenie i zaufanie. Polepszenie, ok. Przeczytamy, co tutaj mają do powiedzenia. powiedzenia. Polepszenie. Nadszedł dla Ciebie czas polepszenia i uzdrowienia. Emocje, które wystawiły Cię w ostatnim czasie na próbę, z czasem odejdą do przeszłości. Choć może być Ci trudno to teraz sobie wyobrazić, czeka na Ciebie naprawdę radosna przyszłość. Teraz musisz jednak dać sobie czas na zregenerowanie sił. Ta karta oznacza również, że Twoja rekonwalescencja jest niemal zakończona. Wyślij słowa wdzięczności niebiosom i zacznij planować kolejne, kolejny ekscytujący etap swojego życia. A teraz y, zaufanie. Czyli zaufanie, myślę, że ta śmierć nie jest taka straszna. Pamiętajcie o tym. Hmm.
Jest to moment, w którym powinieneś wykazać się zaufaniem. Czasami odpowiedź na pytanie nie brzmi tak ani nie. Bywają sytuacje, w których najlepiej jest nie wiedzieć, co się, co cię czeka. Dzięki temu cud przyszłości może zamanifestować się przed nami w pełnej krasie. Zupełnie jak u dziecka rozpakowującego prezent, częścią magii naszego życia jest odnajdywanie przyjemności w odkrywaniu niespodzianek. Zaufaj, że twoje anioły przygotowały dla ciebie coś wyjątkowego, nawet jeśli nie mogą ci teraz zdradzić, co to dokładnie jest. Zobaczcie, i tutaj naprawdę macie, yy, no nie wiadomo, co w tej pracy będzie, prawda? Jesteście przed, przed czymś, co tutaj się właśnie może zakończyć. Tutaj się czujesz jak pustelnik. Yy, musisz zaczekać na, nie wiem, na dalszy bieg spraw, z kimś porozmawiać. Nie czuć się jednak taki samotny, takim samotnym. Zaufaj aniołom. Będzie lepiej, na pewno będzie lepiej. W lipcu myślę, że lepiej może pomyśleć o, o tym, że są wakacje. Może odpuścić po prostu na chwilę, tak? Nie można przecież żyć ciągle negatywami. Jeżeli coś nie wychodzi, to potem już jest tylko lepiej. Po słońcu zawsze, po, <laughs> Jezu, po, po burzy, jaką teraz mam za oknem, ja wiem, że będzie słońce, tak? Na pewno. Ja Wam życzę z całego serca, Skorpiony, żeby Wam się wszystko poukładało tak, jak naprawdę tego pragniecie. Nie, nie myślcie, że, że koniec jakiegoś etapu w życiu zawodowym to już jest jakiś koniec świata. To jest początek czegoś nowego, pamiętajcie o tym. No a w miłości, no to hmm, może te tarcia w związku są przez tę pracę również. Może się to wszystko łączyć, prawda? Możecie być tym przecież zmęczeni, czy zmęczone, bo to przecież nie tylko do mężczyzn mówię, a również do kobiet. To tyle z mojej strony. Trzymajcie się, skorpiony. I do następnego razu. Pa!